Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w God of War Ragnarok. Dzisiaj będziemy kontynuować sobie te nasze zadanka dodatkowe. Zostały nam już chyba tylko raz, dwie przysługi, z tego co widzę. I fajnie byłoby je dokończyć.
Jak miło znowu was zobaczyć, Łakserdaki.
Co tam masz, Brok?
Milutki. O, czekajcie, tu mam smotruszka małego. On by go dziabnąć. Tutaj to nas zauważy. Hmm. Najlepiej tutaj od góry, nie? Chciałabym się z powrotem cofnąć.
Chłopcy!
Wejść na górę.
Masz coś dla nas, Brok?
I w ten oto sposób. Wydaje mi się, że nawet stąd dziabnąć. Dobra, mamy to. Teraz jeszcze, a może co zrobię dzień? Dobrą sprawę, nie? W sumie. Będzie jasno.
Atreusie,
Nic mi nie jest.
jeśli choroba powraca,
Pchnąłem muchę.
Łuknąłem muchę. Dobrze, zatem to, co mnie interesuje. Hmm, tak, to jakoś pieszko musimy dojść. Nie mamy tutaj żadnego... Chyba że ewentualnie tą ramą bym się jakoś... Dobra, zaraz pokombinujemy. Chodźmy najpierw zebrać tutaj zasoby po tym małym ziomeczku. Gdzie tu jest? Czekajcie, a tu jest takie do zejścia? Z chwilę zdjęte, dobra. Kurczę, śmieszne jest to, że te ziomki są od nowa. Oj, takie trochę.
Trąby powietrzne. Dość małe.
Ej.
Mogą być magiczne.
Są trochę dziwne. Co mamy z nimi zrobić?
Nie wiem. Może coś się zmieni, jeśli wrócimy tu nocą.
No właśnie, kurde, bo ziomek mi zniknął. Bez sensu. Hmm, czy jednak mimo wszystko chyba nocą musimy tu chodzić? Mam nadzieję, że moja nagroda nie zniknie, bo kurczę...
Dobra, z powrotem tutaj możemy sobie zejść. Tego ziomeczka. I co? Są moje nagrody? A nie wierzę, nie? Hmm. No dobra, w takim razie. Yy, no słabo, trudno. Chcemy dostać de facto to ten. Ej, zniknął mi kompas, o co? Bez sensu. Dobra. Tak to i tak mnie tu z powrotem, kurde, ciągnie. Gdzie jest to przejście? Dostać. Że ja pójdę do tej mistycznej bramy i się po prostu tam kopsnę? Nie wiem, czy to nie będzie najlepszy pomysł, bo jak teraz mam znowu tutaj łazić i szukać, to można.
Rozumiem, że w Vanaheimie nie powinno być tak wilgotno. Czy to wszystko przez Fimbulwinter?
Wygląda na to, że tak.
Mróz i niekończąca się noc w Midgardzie, trzęsienia ziemi w Svartalfheimie, losowo pulsujące światło w Alfheimie, a w Asgardzie najwyraźniej nic się nie zmieniło.
No.
Odyn miał czas, by się przygotować.
Jak pomyślę, to w Helheimie i Muspelheimie też nie było zmian. Być może starsze światy okazały się mniej podatne.
A jak radzi sobie twoim zdaniem Jotunheim?
E, skąd mam wiedzieć?
Tylko sprawdzam moc twojej wyobraźni.
Nie wiem. Nie dowiemy się, więc czy to ważne?
O! Dobra. To dobry skrócik. Będziemy mogli sobie tutaj przepłynąć. W sumie otworzyliśmy sobie te bramy już.
Mimirze, nie wiem jak to powiedzieć. Odyn opowiadał mi różne rzeczy, na przykład jak stracił oko. I jego wersja różni się nieco od twojej. Oczywiście ci ufam, ale nie wydaje mi się też, żeby Odyn miał powód, by mnie okłamywać.
Musisz pamiętać jedno o kłamcach, chłopcze. Kłamcy kłamią. Bez zastanowienia. I w ważnych sprawach, i w błahych. Mówią wszystko, co da się uwierzyć, a czasem i zwykłe brednie, co by pokazać, jaką mają władzę. Nigdy o tym nie zapominaj.
Ja się zastanawiam, czy płynąć tutaj, czy iść tam za jelonkiem.
Chłopcze, nadal ciężko mi sobie wyobrazić, że Thor i Sif tak po prostu przestali pić.
Z tego co rozumiem, on przestał raczej niedawno, ale wiem, że kocha córkę.
O, dobra.
Pewnie właśnie to wszystko wyjaśnia.
To poczeka. Bądźmy czujni.
Dobra. Co mnie interesowało, to to, że
Ten kryształ chyba marzy o kąpieli, nie sądzisz?
wcześniej coś mi nie pykło.
Masz kilka kryształów. Nie idziemy nad staw?
Dobra, to sobie możemy otworzyć. Okej. Jakieś przejście. A, że ja tu mogę sobie po prostu dalej przepłynąć. No i elegancko. Ja jeszcze chcę wejść na środek i tu wszystko pozbierać, więc tutaj. Myślę, że jest to tu nie bez powodu, więc zmieńmy sobie na dzień w takim razie. Ale pewności nie mam, więc najwyżej sobie to zmienimy. Ale co jak co, to nie będę ukrywać, że
Nagrobek. Berserk czeka na walkę.
nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra,
Atangr brodaty.
sobie poradzimy.
Śpij słodko! Zrobię z ciebie miarkę! Rozwalę ci łeb! Połamię ci kości!
Dobra, dowalmy mu. O, chyba nawet nam się uda. O, w końcu się zbliżać do jego ataku.
Połamię ci kości!
Dobra.
Rozwalę ci łeb!
Się.
Zrobię z ciebie miarkę!
Kurde.
Ale oberwałeś! Wszystko gra?
Nie.
Połamię ci kości!
Nic nie wiem. No to jest za silny. Kurde.
Śmierć wrogom Lejre! Gotowo, bracie! Połamię ci kości!
Atreusie, gdzie ty strzelasz? Ja tu umieram. O nie, kuźwa, ma znowu całą tą.
Zrobię z ciebie wiatr!
Nie, dobra. Nie, nie chcę kamienia wskrzeszenia. Yy... Atreusie, nie, zostaw mnie.
No, to mamy niezły klop.
Dobra. I ja sobie kontynuuję i tak jak miałam kiedyś, sobie pójdziemy i na sam koniec je porozwalamy, jak już będziemy na full mieć ataki. Szkoda mi tutaj zużywać, wiecie? Yy, dobra, a teraz myślę, że śmiało możemy płynąć dalej. O. Jednak walki z tymi ziomeczkami to jest, kurczę, konkret. Tutaj sobie pominęliśmy.
Czyli nowa włócznia ojca jest zrobiona z pierścienia?
Co?
Ano, z Draupnira. Huldrowi bracia wykuli go dla Odyna.
I jak działa?
Co jakiś czas Draupnir się powiela, tworząc identyczną kopię. Brok i Sindri pomyśleli, że skoro jeden złoty pierścień jest dobrym podarunkiem, to nieskończenie wiele pierścieni zapewni im na stałe względy Odyna.
O! Kurde, król.
Chyba możemy zacumować na tej plaży.
Myślę, że tak.
To jak najbardziej. I zanim pójdziemy dalej, próbuję sobie zabić tego kruka, <laughs> ale nie wiem, czy to rzucę tam aż. Oj, Kratosie, no chwytaj.
Tam w górze! Wrócił!
Znajdziemy drogę na górę.
A! Cwaniaczku. A? Kurde. Nie wiem, czy to w ogóle stąd powinnam, a nie z drugiej strony, wiecie? Troszkę to z deka tak wygląda, że jest po prostu aż za daleko, więc trochę bez sensu. Weźmy sobie życie i czy ja tu mogę coś przesunąć?
Tędy.
Mogę. Dobra. O!
Ojej. Naprzód!
Ziomek. Jak można wyskakiwać ze skały do blade? O cholera, tam jest smok.
Poszliśmy naprzód. Co teraz?
Dobra. Uff. Ups. Ups. Tego się nie spodziewałam. Chyba jeszcze jest trzeci. Dziwne jest to, że kiedyś jak rzucałam, były żółte, a teraz są czerwone. Nie!
Auka!
Ostatni wróg.
<laughs> Jezus. Szybko. Smoku, idę do ciebie, nie? Po prostu mnie tak wkurzyłeś. Dobra, dziabnijmy ich tak trochę konkretniej.
O nie. Tyś. Gdzie jest przejście? O kurde. Co kurde? Nie. Nie, bez jaj, myślałam, że to jest przejście. Dupa. Blada. Nie no, niemożliwe. Coś musi być, czego nie zauważyłam. Dobra. Kurwa. <laughs> Smoku.
Dobra myśl, robiło się gorąco.
Tak zdeczka.
Oto twoja klepsydra.
Uff.
Dziękuję. Mogę teraz odejść do Folkwangu.
Jedno pytanie, bracie. Chciałeś zamieszkać w tej dolinie. Co cię powstrzymało?
Pamiętam tę dolinę. Gdy ją znalazłem, zastałem wszystko w ruinie.
Był tu taki krater jak teraz?
Nie, ale miasto było w strasznym stanie. Strzaskane szkło, poburzone budynki. Nie było to dobre miejsce na nowy dom.
Wiesz, co spowodowało zniszczenie?
Tak, teraz pamiętam. Kiedy dolina została zniszczona, Thor wywijał młotem po całym mieście. Wszyscy się bali. Nagle pojawiła się jasnowłosa wojowniczka i zaczęli walczyć. To była dzielna kobieta.
Ta jasnowłosa wojowniczka to pewnie Fej, bracie.
Tak, mama walczyła z Torem.
Nie jestem pewny, czy to była odwaga, czy brawura. Rzadko się zdarza, żeby ktoś przeżył walkę z Torem.
Fej nigdy o tym nie wspominała.
Każdy ma tajemnicę.
Nie mamy jeszcze pewności, że to była Fej.
Ano, pozostaje tylko się przekonać.
Takich rzeczy się dowiadujemy.
Co to?
Spróbuj użyć innego sprzętu.
A, o kurde. Ale śmieszne. Dobra, a gdzie jest skrzynia? Bo tak chciałabym wiedzieć, jakie wzorki muszę mieć. <laughs> Dobra, zróbmy sobie przejście. Gdzie my jesteśmy? Zacznijmy od tego. Yy, elegancko, czyli tutaj teraz.
Wróciła po więcej!
To dla niej jakaś gra? Auka!
A tylko jak mi znowu zniknie, to dziabnę cię furią, ty nieposkromiona.
Auka!
Furia, która dostanie furię.
Znowu?
Taktyczny odwrót. Mądry.
Dobra, przejść do góry.
Chyba wiem, kim jest ta łowczyni, bracie. Asowie nazywali ją nieposkromioną furią.
E, B, T.
Dlaczego tak?
Wanowie, całe rodziny uchodźców, ukryli się w tej dżungli przed Asami. Szukali ich Einherjerzy, ale to nieposkromiona furia ich znalazła. Zabijała jednego po drugim, aż wszyscy zginęli.
Wybrali niewłaściwą dżunglę, a jej odwrót jest przemyślany.
Działa to? Chciałam z tym zrobić. Coś tak nie pyka za bardzo. E, B, T. Hmm. Że to nie wiem za bardzo, co to robi. Nic to kurczę nie robi. Jak to się otwiera? Dobra, no teraz tak wygnę. Napruł się.
Auka!
Pyka. Pyka. Dalej się nie świeci. Nie.
Myślę, że mogłaby być jakaś podpowiedź co do tego, bo na dobrą sprawę to tak nie za bardzo wiem, co można z tym zrobić. To myślałam, że jak to się tak obraca, to się zmienia ten symbol, ale no nie do końca. Jest.
Jest smok!
Garniemy.
Przygotuj się!
Co? O kurde.
Kryj się!
Spoko, że zużyłam całą furię.
Celuj w gardziel!
Auka!
Tyran z popiołów! Dobra.
Draug! Po lewej! Auka!
No to niech mi tylko życie dają. Mogę jakoś z tego strącić?
Nad tobą! Uważaj! Auka!
Dobra.
Nic nie zdziałamy, kiedy jest na kolumnie.
No dobra, ale co mam zrobić z kolumną? A! Teraz się pojawiło. No, pff, serio.
Użyj włóczni!
Kurde, ten to jest dopiero silny.
Ulfenklauf! Auka!
Dobra, pozbądźmy się tych. Dobra.
Jak je pokonam, to coś czuję, że wtedy i tak nie jestem w stanie ich uniknąć.
Atak z lewej strony!
Teraz powinien się pojawić znowu jakiś taki...
Uwaga z prawej!
Co to kurwa? <laughs> Czemu drugi smok? Co to jest? Jakiś dziabąk mały.
Za tobą! Uważaj!
O, przemieścił się! Można było to przewidzieć.
Subcia.
Użyj włóczni!
A?
Auka!
Zostaw mnie!
Bardziej!
Dobra.
Auka!
Robimy gada. Atreusie. Może teraz zdobędziemy też kolejne części, żeby sobie nasz smoczy
No, może na razie. Trochę to potrwa, zanim oczyścimy krater.
strój ogarnąć. Dobra, ja też widziałam w jednym miejscu tego mojego kruka. O, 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 którego chciałam z daleka wcześniej dziabnąć, a widzę, że
Kolejny kruk odesłany na drzewo umarłych.
nie.
Może powinniśmy go tam odwiedzić.
Cudownie. No, też mi się tak wydaje, bo już na dobrą sprawę mamy ich sporo, więc pewnie już kolejną skrzynię też można otworzyć. Dobra. No i tutaj już mamy wsio. Teraz kolejna rzecz, jaka by mnie ewentualnie interesowała, to będzie ten to tutaj kolejny ziomeczek. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!